Mam kilka pytań.
Pytaj.
Salamandra musiała zaleść Foltestowi za skórę, skoro wyznaczył nagrodę za głowę magistra.
To nie królewskie złoto, ale prywatna inicjatywa.
Ciekawe.
Płaci również za brosze zebrane z ciał bandytów.
Kim jest tajemniczy dobroczyńca?
Nie mogę powiedzieć. Ale pośrednik sponsora wieczorami przesiaduje w karczmie. Gość lubi se wypić.
Sprawdzę to. Masz katar?
<laughs> Co ty wiesz o życiu?
Wystarczająco wiele, żeby wiedzieć, że fistech można zażyć na kilka sposobów. Ponoć najlepiej odwinąć skórę i wetrzeć.
Gdzie?
Tam, gdzie możesz odwinąć skórę. Tak, dokładnie tam, Siemko.
<laughs> Zabawne. Jak będziesz chciał kupić fistech od Kolmana w Misiu Kudłaczu, to nie powołuj się na mnie.
W rzeczach brakuje pewnej paczki.
Wiedźminie, ty się ciesz, że za tę paczkę nie dostałeś drugiej odsiadki. Rekwirujemy paczuszkę i radzę nie poruszać tego tematu przy kapitanie.
Cholerni złodzieje.
No czyli wychodzi na to, że zajebali nam naszą paczkę. Witajcie kochani bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Wiedźmina. Wyszliśmy właśnie z lożku, odebraliśmy wszystkie nasze rzeczy, mamy cały ekwipunek. Ale myślę, że broń dajmy sobie na plecy. No i teraz to dobrze wygląda. Dobra. Z misji na pewno wiem, że musimy się udać tutaj do Talara, gdyż poszukujemy dalej salamandry. Jesteśmy na ich tropie. A tu dowiemy się, kim jest Talar.
Jestem paserem, sprzedaję i kupuję.
Czym handlujesz?
Wszystkim, czym warto. No to jak kurwa będzie? Robimy interes?
Straż znalazła u ciebie wiedźmiński miecz.
Po pierwsze, kurewska straż. Po drugie, co ci do tego?
Niedawno był tu inny wiedźmin. Berengar.
To nie była jego brzytwa.
Skąd możesz to wiedzieć?
Mam trochę gratów twojego kumpla. Kosior pochodzi z innego źródła.
Inne rzeczy?
Inne znaczy nie miecz, rozumiesz? Na przykład mogły to być jego zafajdane kalesony.
W takim razie skąd miałeś wiedźmiński miecz?
Co dostanę w zamian?
Nie zaszlachtuję cię jak wieprza.
Uczciwa oferta. Kupiłem go od pewnego typa w karczmie pod Misiem Kudłaczem.
Cechy szczególne?
A, nie są ci potrzebne. To najbardziej znany gracz w kości w okolicy. Jest kurwa niesamowity, prawdziwy chędożony magik.
Skąd masz rzeczy Berengara?
Jesteś kurewsko uparty koleś. Od pośrednika.
Talar, chyba się nie zrozumieliśmy.
Nie interesuje mnie pośrednik. Potrzebuję informacji o Berengarze.
To kurwa nie do mnie. Twój koleżka Wiedźmin pracował dla alchemika Kalksteina. Te informacje masz gratis. Za każdą następną policzę normalnie.
Słyszałeś o salamandrze?
Jebane gady, słyszałem, ale nie mam bladego pojęcia, czego chcą.
Płazy.
Co kurwa?
Salamandry to płazy. A teraz mów, co cię z nimi łączy.
Nic kurwa nie wiem.
Robisz interesy z salamandrą?
Co ty, ochujałeś?
Skąd miałeś rzeczy Berengara?
Jestem chędożonym paserem. Wiesz, kto to jest paser, czy mam ci rozrysować? Co ty myślisz, że pytam każdego pieprzonego złodzieja, skąd ma towar?
Ja ci coś rozrysuję. Pewna organizacja, Salamandra, ma na pieńku z Wiedźminami. Wiedźmin Berengar znika, a jego rzeczy trafiają do pasera. Do ciebie. Nadążasz?
Chędożyć rysunki. Nie mam nic wspólnego z żadnym Berengarem. Moi dostawcy mogą wiedzieć więcej. Poza tym nie utrzymałbym się w branży, gdybym sprzedawał trefne towary, z którymi mam bezpośredni związek.
Masz kontakty ze strażnikami. Byłbyś wartościową wtyczką dla Azara.
Żyjemy w kurewsko niebezpiecznych czasach. Potrzebuję opieki. Także przed salamandrą.
Ta, jasne.
Odpalam cieciom Vincenta kilka złociszy, a oni dbają, żeby nic złego mi się nie przytrafiło.
Wierzę ci. Ponieważ jednak istnieje domniemanie niewinności, załóżmy na razie, że to nie ty.
No raczej, kurwa, nie inaczej. A z wywiadu gratuluję dedukcji, kurwa mać. Jak do czegoś dojdziesz i będziesz potrzebował informacji, przypełznij, to pogadamy.
<laughs> Talar.
Diabli nadali.
Zajebisty gość. A jeszcze pogadajmy z nim chwilę.
No to jak kurwa będzie? Robimy interes?
Zajmujesz się też hazardem?
Jestem kurwa absolutnym mistrzem pokera. A co?
Zagramy?
Masz jaja, żeby ze mną zagrać?
Sprawdź.
Żebyś kurwa wiedział. Choćby teraz.
Dobrze, dowiedzieliśmy się, kim jest Talar. Dowiedzieliśmy się też trochę o salamandrze. Zobaczmy, co on tu ma ciekawego. Pozwiedzajmy jego chatę. O, schody na dół. Jak to paser może coś tu ma. O, proszę bardzo. Jakieś drogocenne rzeczy. Fajnie. Dobra. Zobaczmy, co to za miejsce. To jest chyba szpital? Tak. Zamknięte. Okej. Można tutaj wejść. Co my tu mamy? Nieznaną roślinę.
Jakieś pola uprawne, dobra. Wyjdziemy tędy. Oho.
Szpital Lebiody. Tu trafiają ofiary plagi Katriony. Jeszcze dwa etapy do końca. Stara Wyzima i piekło. Psia krew, ale jestem mroczny.
Możemy tu wejść.
Przejścia nie ma.
Chcę wejść do szpitala.
W szpitalu są chorzy na zarazę. Nie będziesz mi tu choroby roznosił. Zabieraj się stąd, łachudro. Następnym razem przyjdź z poważną ofertą.
Wedle życzenia.
I chuj. Nie dostaliśmy się. No nie wiem, próbowałem go przekupić. Nie, to nie.
Nie ma sensu wygrażać niebiosom.
Kto to?
Spokojnie, to tylko wiedźmin.
Tylko.
Geralt, witaj!
Co tu się stało?
Ubili Kolmana, tego dealera. Akcja pokazowa. Wybili szybę i wpakowali mu 3 bełty w brzuch. Użyli rozpryskowych grotów hawekarskiej specjalności. Tylko najbardziej chciwe, pewne siebie skurwysyny mają odwagę handlować tym paskudztwem. Za to idzie się na tortury.
Kto go zabił?
Wiewiórki psia mać. Teraz ludzie będą mówić, jaki to dobry człowiek był, jak pomagał staruszkom. Czuję, że znowu jakiś pogrom się szykuje. Urządzili sobie gówniarze przeklęci listę wrogów i ich usuwają, nie licząc się z konsekwencjami.
Dlaczego Coleman?
Jakiś elfi młokos pewnie przedawkował, więc się mszczą. Na jednym z bełtów był świstek pergaminu z napisem „Handlarz białą śmiercią”. Sprzedawał fistech młodym nieludziom. Po promocyjnych cenach, taka jego mać. Wiesz, jak to uzależnia.
Dziwi mnie tylko, że zdecydowali się na taką akcję w środku miasta.
Czują się mocni, bo się ponoć dorwali do jakiegoś transportu z bronią. Ktoś pękł i zdecydował się z nimi handlować. Osobiście podejrzewam Harena Broga. Co za czasy.
Rozpryskowy grot, który wchodząc w brzuch wychodzi plecami w trzech miejscach, robiąc gulasz z organów wewnętrznych. Hawekarska specjalność. Jest bezużyteczny w walce z opancerzonym żołnierzem. Rozpryskuje się nawet na lekkiej zbroi. Służy do zabijania cywili, okrutnie, na pokaz, ku przestrodze. Domyślam się, skąd pochodziła broń, którą zabito Kolmana. Muszę unikać podobnych sytuacji, zachować neutralność, nie mieszać się.
No, nasz wybór moralny spowodował, że ziomeczek nie żyje. Zobaczmy, co ma. Dealer nie żyje. Dobra, mamy coś dalej z tą misją. Będziemy musieli znaleźć kogoś innego. Dobrze, rozejrzyjmy się po karczmie. Co my tu mamy?
Nos mnie swędzi.
O.
Co się kurwa gapisz? Guza szukasz? Widziałem Foltesta! Prawda to jak mamę kurwa!
Słyszałem, że szykuje się grubsza rozruba.
Dobra, szybciutko tutaj można jakiś turniej z jakiś ziomeczek.
Bijesz się czy patrzy?
O, jest. Dunda.
Czego?
Wyglądasz na doświadczonego pięściarza.
A nie jeden ryj się obiło, a co?
Pokonałem grubego Anselma. Teraz szukam godnego przeciwnika.
Masz coś do grubych?
Owszem.
Lepiej dla ciebie, żebyś nie był specjalnie przywiązany do zębów, bo właśnie wkurwiłeś Dundę.
Spokojnie. Najpierw ustalmy stawkę.
75 oreniaków.
Wchodzę.
Wszyscy mnie dzisiaj wkurzają.
O, biedny Dunda.
Komu by tu przypieprzyć? O, co się stało? Widzę podwójnie.
Wygrałem. Czas się rozliczyć.
Bierzcie co chcecie. Dwie nalewki z mandragory, złoty naszyjnik lub 150 orenów.
Biorę pieniądze.
150 oreniaków masz. Zabaw się.
No i pięknie. Turniej na pięści. O, kto to jest? Murno.
Dajcie mi się w końcu wyspać.
O, dobra, dobra. Na razie ci nie przeszkadzam, ziomeczku.
Dziś obstawiam boksera. Silny jest sukinsyn. Ciszej, bo cię usłyszy. Wiesz, jak on potrafi przyjebać?
Kelnerka.
Witaj, białowłosy. Chcesz coś do picia, czy przyszedłeś w innym celu?
Innym? To znaczy jakim?
Mamy tu zaplecze, a na zapleczu miękkie łóżko. To jak będzie?
Idziemy na zaplecze.
Żartowałam tylko. Mój chłop urwałby mi głowę, jakbym z tobą poszła. Strach pomyśleć, co urwałby tobie.
Może jednak zaryzykujemy?
Nie, ostatnio sprał mnie tak, że wyplułam zęba.
Dzieje się coś ciekawego?
A w zasadzie to mało. Chłopaki leją się po pyskach, inni obstawiają, czasem tłuką przyjezdnych. W sumie nudy.
A, dzień jak co dzień. Pohandlujmy z nią. Dobrze, pohandlowaliśmy, rozejrzyjmy się dalej.
Dziś obstawiam boksera.
Karczmarz.
A kogo nam tu przywiało? Mieczyki na pleckach, białe włoski? Niech zgadnę, z cyrku się urwałeś.
Rozbawiłeś mnie do łez. Może też masz cyrkową przeszłość.
A, odciąć się potrafisz, <laughs> swój chłop. Czego ci trzeba?
O co chodzi z tymi zakładami?
To taka nasza plebejska rozrywka. Dwóch twardzieli leje się po gębach, a my obstawiamy.
A twardziele, co z tego mają?
Kasę ma się rozumieć. Można zarobić, pośmiać się, chłopaki rozładowują stres. A jak przypadkiem przywalą za mocno, to pies ma co jeść. Wszyscy na tym zyskują! <laughs>
Bywaj.
Oj, super.
Muszę tam odpocząć.
Chcę. A krzesiwo na razie. Baranina.
Czego chcesz, odmieńcze?
Chcę zadać kilka pytań.
Chyba nie wiesz, do kogo gadasz, dziwolągu. Wystarczy, że krzyknę, a zanim zdążysz policzyć do trzech, będzie tu tuzin zabijaków, którzy zrobią z twojej dupy wielki kanion.
Zanim policzysz do trzech, będziesz trupem.
No proszę, wilczek warczy. Ciekawe, czy gryźć też potrafi. Przydałby mi się człowiek do mokrej roboty.
Gardzę takimi jak ty.
Pogarda, wilczku, to przywilej ludzi światłych i rozumnych. W innych przypadkach jest przejawem zwykłego gówniarstwa i ciemnoty. Głęboko w życiu mam twoją szczeniacką pogardę. A teraz gadaj, czego chcesz.
Przychodzę od Talara. Znalazłem u niego rzeczy kogoś, kogo szukam.
Co to ma wspólnego ze mną?
To były rzeczy Wiedźmina. Jakie zdobyliście?
Znaleźliśmy. Twój koleżka pakował się w niebezpieczne sytuacje. Wdawał się w interesy z ludźmi ze znakami salamandry. A potem ślad po nim zaginął. Popytaj ludzi na bagnach. Tam znaleziono te fanty.
Co słychać?
Stare kurwy nie chcą zdychać.
<laughs> Baranina, dobry, <laughs> dobry wariant. O, winko. Coś tu jeszcze mamy. Dobrze, dowiedzieliśmy się trochę o Berengarze. Tutaj mamy Zoltana. Zobaczmy, co u Zoltana.
Kogo widzą moje oczy? Wiedźmin!
Zoltan Chivay, we własnej brodatej osobie. Rad jestem.
Udało ci się wejść do miasta, Geralt. Bardzo dobrze. W zimie zawsze znajdzie się sporo roboty dla Wiedźmina.
A ty, Zoltan, jak się przedostałeś do miasta?
Plugawi nieludzie zawsze znajdą sposób, żeby zakraść się do ludzkich sadyb, mącić spokój i sypać piasek w tryby młynów i manufaktur.
Niepotrzebna ironia. Słuchaj, Zoltan, chciałem z tobą porozmawiać.
Wal śmiało.
Szukam dobrze płatnej roboty.
Podobno przystań na bagnach jest zagrożona przez potwory. Słyszałem skargi kupców drzewnych i kramarzy.
Sądzisz, że zapłacą Wiedźminowi za wyeliminowanie niebezpieczeństwa? Z kim powinienem rozmawiać?
Sądzę, że z Lojwardenem. To gruba ryba i pewnie nie poskąpi grosza. Szukaj go na grobli, dogląda załadunku i rozładunku towarów.
Dzięki, Zoltan. Zajmę się sprawą przystani. Wygrałem już kilka partii w pokera.
Gratuluję. Etap prawiczka masz za sobą. Teraz możesz zająć się prawdziwą grą.
To powiedz mi, gdzie znajdę tych osławionych wyzimskich pokerzystów.
Tam, gdzie można znaleźć wszystko, co jest trochę nielegalne. W okolicach Misia Kudłacza.
Zapowiadają się ciekawe rozgrywki.
Tylko się nie zdziw, jeśli ktoś nie będzie chciał z tobą grać. Prawdziwe szychy poświęcają uwagę tylko prawdziwym zawodowcom.
A prawdziwy zawodowiec to?
To ktoś, kto wygrał przynajmniej 4 zawodowe rozgrywki. Jeśli osiągniesz ten etap, wszystkie stoły staną przed tobą otworem.
Muszę więc pokonać 4 zawodowych pokerzystów. Betka. Wiesz coś o banku Vivaldiego?
Banku Vivaldiego? Vivaldiego to on jest tylko z nazwy.
Jak to?
Kontrolę nad nim sprawują nowi właściciele. Ludzie.
To wiele wyjaśnia.
Prawda? Zastanawiałeś się kiedyś nad małżeństwem, Geralt?
Wiesz, Zoltan, mój fach nie bardzo sprzyja orzenkowi. Bezpłodność, ciągłe ryzyko, podróże. Niewiele jest kobiet, które by na to poszły.
Bo widzisz, naszły mnie pewne wątpliwości.
Mów.
Sam nie wiem. Długo jej nie widziałem i robię się trochę zazdrosny. Każdy wie, jak pożądane są krasnoludzkie kobiety.
Rozumiem, Zoltan. Proponuję wypić garniec gorzały. Jak nie pomoże.
Drwisz?
Gdzieżbym śmiał.
To nie temat do drwin.
Masz chwilę? Chciałem pogadać.
Mam. Co cię gryzie?
Uprzedzam, że będę filozofował.
Tematy egzystencjalne, rozumiem. Mów.
Zło, z którym walczą Wiedźmini, jest przejawem działań chaosu. Działań obliczonych na to, by zakłócać ład. Tam bowiem, gdzie szerzy się zło, ład zapanować nie może. Światełko mądrości i płomyk nadziei, żar ciepła, miast rozbłyskiwać, zgasną. Będzie ciemno. A w ciemności będą kły, pazury i krew. Jak na podgrodziu.
Bardzo ładnie powiedziane, ale jak rzekła młodziutka Cerro do króla Wridanka na ich pierwszej schadzce, niebrzydka to rzecz, ale czy ma jakieś zastosowanie praktyczne?
Racja istnienia i racja bytu Wiedźminów zostały zachwiane, albowiem walka dobra ze złem toczy się teraz na innym polu bitwy i inaczej jest prowadzona.
Zło przestało być chaotyczne. Przestało być ślepą, żywiołową siłą. Dziś zło rządzi się prawami, bo prawa mu przysługują. Działa w myśl traktatów.
To postęp, Geralt. Jest nas więcej, dłużej żyjemy, potrafimy wznosić wysokie mury i zabijać się tysiącami. Postęp jest jak stado świń. Z faktu istnienia tego stada wypływają rozliczne korzyści. Jest golonka, kiełbasa, jest słonina i nóżki w galarecie. Słowem korzyści. Nie ma się tedy co dziwić, że wszędzie nasrane.
Nasrane czy nie, wiedźmini są po to, by zabijać bestie. Jak mam to robić, skoro prawdziwe potwory, przy których nawet smok to mały pikuś, łażą sobie po świecie i bredzą o ideałach, wierze i prawie?
Powiem ci, Geralt. Największym kurestwem i złem w ogóle jest relatywizm moralny. Taki relatywizm jest bardziej zabójczy od plagi Katriony i wszystkich smoków razem wziętych. A wiedźmini potrzebni będą zawsze i wszędzie, gdziekolwiek nas to stado świń nie zaprowadzi. Jak mawiał król Desmond, zajrzawszy po skończonej potrzebie do nocnika. Rozum nie jest w stanie tego ogarnąć.
Przepiękne filozoficzne rozmowy z Zoltanem. Tutaj jeszcze mieliśmy kogoś właśnie. Kto to jest?
Geralt, kopę lat! Gdy Zoltan wspominał, że wróciłeś, nie chciałem wierzyć. To ja, Munro, uchodźcy podczas wojny. Pomagaliśmy im z tobą i Zoltanem, na pewno pamiętasz.
Jak życie?
Nie narzekam. Mam tu spokojną pracę, jestem wykidajłą.
To spokojna praca?
Jasne, goście i tak załatwiają większość sami. To spokojna knajpa, wiesz. Ptaki nie srają we własne gniazda.
Można tu zagrać w kości?
Można. Sam grywam, rzekłbym, zawodowo.
No i pięknie, udało się pokonać kolejnego zawodnika. Munro Bruce.
Pięści mnie świerzbią.
Dobra, tu się udało nam się już załatwić sprawę z Zoltanem.
Psia krew.
Zobaczmy jeszcze, rozejrzyjmy się po karczmie. Skrzypek.
Pochędożyłbym.
Pochędożyłbym, no ciężko. Hazardzista.
Szanuję ludzi lubiących ryzyko.
Srebrny miecz. Mówi ci to coś?
Radbym usłyszeć, czemu pytacie.
Nie mam czasu na pogawędki.
Dostojny panie, nie gniewajcie się.
Przejdźmy zatem do sedna. Skąd go masz?
Wygrałem od kogoś, chyba od ogrodnika.
Gdzie go znajdę?
Pracuję w ogrodzie przy szpitalu Lebiody.
Wydaje mi się, że jeżeli chodzi o karczmę, to wymaksowaliśmy miejscówkę, wszystko posprawdzane. Dobra, udajemy się do wyjścia.
Zobaczmy na zadania. Gra w kości. Cały czas gramy w kości w międzyczasie. Udać się na groble, tam dostaniemy zlecenie. Podejrzane Vivaldi, poszukiwanie tajemnica Berengara, w Wyzimie walka na pięści. Ho! Sporo zleceń nam wpadało oraz świadek. Myślę, że możemy zrobić to zadanie z Leuvaardenem. Gdzie to mamy miejsce na mapie? Ok, brama na groble. To idziemy.
O psia krew, jaki dziwoląg.
O, Carmen.
Masz ochotę na chwilę relaksu, przystojniaku?
Tylko chwilę?
Wszystko zależy od ciebie. Jestem otwarta na propozycje.
Porozmawiajmy.
Dobrze, możemy zacząć od rozmowy, ale liczę na więcej.
Może mnie jakoś zaskoczysz.
O miłości wiemy niewiele. Z miłością jest jak z gruszką. Jest słodka i ma kształt. Spróbuj zdefiniować kształt gruszki.
Masz może jakąś robotę dla Wiedźmina?
Może. Jacyś ludzie naprzykrzają się moim dziewczynkom. Zajmij się tym, a odwdzięczymy się hojnie.
Zobaczę, co się da zrobić. Gdzie ich znajdę?
Słyszałam o 3 miejscach, ponoć kręcą się tam po nocach.
Zaznacz mi te miejsca na mapie. Dużo was pracuje w Wyzimie?
A sporo, sporo, ale ja najładniejsza.
Oczywiście.
No i super, mamy kolejne zlecenie od Carmen. Wygraliśmy też z nią w karty. Ale nie rozpraszajmy się. Chodźmy na groble.
A gdzie twoja żona?
No dobre pytanie, Gerwazy. Gdzie jest twoja żona? O, płatnerz zakonu.
Czy to nie o tobie opowiadał Zygfryd?
Masz na myśli zakonnika z kanałów?
A niech mnie! To ty! Zygfryd od dawna planował uporać się z Kuroliszkiem. Słyszałem, że walka była ciężka.
Nie ma o czym mówić. Młody był i szybko padł.
Z czym przychodzisz?
Długo jesteś w zakonie?
Bardzo długo. Pamiętam jeszcze drugą wojnę z Nilfgaardem. Mój ojciec zajmował się płatnerstwem. Teraz ja go zastępuję.
Co robi zakon w Wyzimie?
Pomagamy leczyć zarazę, pilnujemy porządku i walczymy z bestiami, których pojawia się coraz więcej.
Jednym słowem macie mnóstwo roboty.
Służymy ludziom, chronimy ich i niesiemy w świat blask wiecznie płonącej róży.
Zmieńmy ułożenie, żeby miał klasycznie dwa miecze na plecach. Super. Idziemy na groble.
Wieczny pokój.
Moje stare kości.
O, Zygfryd.
Za mało mi płacą.
Geralt, miło cię znów widzieć. Dokąd idziesz?
Na groble.
Przejścia nie ma. Kapitan zabronił wypuszczać.
Dlaczego?
Rozkaz kapitana. Chcesz, to z nim dyskutuj.
Panowie, tak nie można. Przecież to Geralt, wiedźmin, który ocalił Wyzimę przed straszliwym kuroliszkiem. Bohater!
Bohater? A to inna sprawa.
On już teraz prawie jak jeden z nas.
A, to w takim razie możecie przejść, panie Geralt. Wypiję wasze zdrowie w karczmie.
Dzięki, Zygfryd. Niespodzianka w kanałach. Rycerz płonącej róży. Od stóp do głów unurzany w cuchnącej brei. Z zasady pracuję sam, ale nie mogłem przepuścić okazji, by zobaczyć zakonnika w akcji. Jak na człowieka poradził sobie całkiem nieźle. I okazał rzadko spotykaną wdzięczność.
No i pięknie. Dzięki temu możemy przejść na groblę. Bez problemu. Grobla.
Co? Może ci się nie podobam?
No, tak bym tego nie ujął. Pochodni nie potrzebujemy. Jak możemy zejść na dół? A tutaj. Jest, Leuvaarden.
Znowu ty? Wpuścili cię do miasta?
Kupiec Leuvaarden?
We własnej osobie.
Porozmawiajmy. Dowiedziałem się, że potwory w okolicy przystani na bagnach zagrażają transportom towarów. To prawda?
Niestety prawda. Jak rozumiem, nie pytasz z czystej ciekawości.
Szukam kogoś, kto zapłaciłby za ich usunięcie.
Dobrze trafiłeś. Przystań na bagnach mieści się w obszarze, na którym prowadzę interesy. Odkąd pojawiły się tam bestie, sporo tracę.
Potrafisz opisać stwory napadające na transporty?
Co ci będę opisywał? To utopce. Pojawiają się w nocy, mordują tragarzy i niszczą towary. Daję ci za nie 400 orenów. Może być?
Interesy z tobą to prawdziwa przyjemność.
No, ja myślę.
Jak tam handel?
Czy ty, Wiedźminie, myślisz, że ja tu stoję ze straganem i sprzedaję rzepę? Ja jestem kupcem większego formatu. Prowadzę interesy, o których nawet ci się nie śniło.
Rozumiem.
Nic nie rozumiesz. Czekam tu na ważne informacje.
Dobrze, kolejne zlecenie. I to chyba nam się pokrywa zleceniem na utopce. A na topielce mamy zlecenie. Dobra, rozejrzyjmy się, co my tu jeszcze mamy w tej przystani i czy to tutaj musimy pokonać te utopce. Dobra, jakieś beczki, oreny.
Przewoźnik, o przepraszam, dobra, przewoźnik nas chyba przewozi na razie na drugą stronę.
Muszę kapkę odpocząć.
Flisak, kupiec, może coś jeszcze pohandlujemy, można pohandlować?
Z tymi głupcami nie da się pracować.
Jezioro staje się coraz niebezpieczniejsze.
Tutaj wędkarze, wędkarze! Gdzie mamy pana przewoźnika? Kupiec. Tutaj.
Usługi przewoźnicze w najlepszych cenach.
Dokąd możesz mnie zawieźć?
Transportuję ludzi z Wyzimy na bagna i z powrotem.
Przewieź mnie na drugi brzeg.
Czas to pieniądz. Zdecydowałeś się już? Jesteś gotowy?
Tak, płyńmy na bagna.